A tu nagrywam właśnie następny filmik z radiem Safari pięć po przestrojeniu. Oczywiście radyjko świeci, tylko tak nie bardzo widać. U K F. Na kawałku kabelka, no znaczy akurat kawałek miernika wziąłem. Ale to mniejsza z tym. I tak po prostu sobie gra. Lecimy ze skalą. No, kolumna jest ośmioomowa. Tego może jest troszeczkę ciszej. Lecimy dalej. Tutaj jest jakaś stacja, ale tu mówię, no jestem na zadupiu. I niestety nie odbiera zbyt dobrze. O, nawet teraz weszło.
Orędziu do Senatu Stanów Zjednoczonych stwierdził.
Ale jak na kawałku kabelka, to i tak dobrze odbiera.
Politycy są zgodni, że powinni.
Miłości czasu. Pracując na rzecz polskiej.
Jak słychać, to już chyba czwarta czy piąta stacja.
Teraz Xiaomi Redmi Note dziewięć tylko siedemset czterdzieści dziewięć złotych. Taniej o sto pięćdziesiąt złotych.
W ofercie bez abonamentu.
Promocja ważna tylko do osiemnastego listopada. Szczegóły na play kropka p l, bo w Play płacisz mniej. Play. Na dwadzieścia cztery
Jak mało stacji odbiera, można zawsze transmitter zamontować.
za dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Zamawiaj także na leroy merlin kropka p l i przez telefon.
Z Bluetoothem nawet.
Odbieraj w sklepie lub dowieziemy Ci do domu.
I słuchać swojego, swoich tych utworów.
Kupuj wygodnie i bezpiecznie w Leroy Merlin. Zapraszamy.
Dziękuję.